Rozpierdalasz się na ludzi, ale to mnie nie obchodzi. Jestem skupiony na swym świecie, a ty przestań wkładać go do buzi. Nigdy nie ćpałem poza kodeiną, albo też może za koksem, mefedronem i za amfetaminą. Ale przyps, jestem ćpunem, ale popijam to soplicą. Ale przyps, bo mnie wspiera kurwa każdy blok. Jeden numer i leżysz na ziemi, a ja będę opierdalał się w jacuzzi. Pierdolę każdą byłą, bo każda okazała się jebaną zdzirą. Nic mi nie pomoże, więc popijam dalej to soplicą, a później najebany będę patrzeć w jeden punkt i myśleć, co się dzieje ze mną i co mi w życiu tak przeszkadza. Ale mówię kurwa dobra stop, bo to jest już przesada. Leżę se z ziomkiem najarany niż kiedykolwiek. Jebie mnie już ta jebana miłość, nie ma kurwa jej, więc przestań wierzyć w to, co ludzie mówią o niej, bo skończysz tak jak ja na samym dnie i już nie wyplątasz się. Kiedy wstaję rano, leci krecha na śniadanie. Ci to nie pomoże albo poryje ci banie. Lin sam do mnie ziomuś gada, więc przestań pierdolić mi tu o twoich zjebanych zasadach. Ja, ja, ja. Kiedy wstaję rano, leci krecha na śniadanie. Ci to nie pomoże albo poryje ci banie. Lin sam do mnie ziomuś gada, więc przestań pierdolić mi tu o twoich zjebanych zasadach. Kiedy wstaję rano, leci krecha na śniadanie. Ci to nie pomoże albo poryje ci banie. Ci to nie pomoże albo poryje ci banie. To jest zjebane zasada.
Nie wiedziałem, co z sobą zrobić, taki był mój stan, więc zacząłem brać, myśląc, że to mi pomoże, ale zamiast odpowiedzi tonąłem coraz gorzej w kłębach dymu w snach. O niej szukałem ratunku, ale im głębiej wchodziłem, tym bardziej się gubiłem w labiryncie uczuć, gdzie miłość i ból się mieszały. Czy to wszystko było tylko iluzją, grą mojego umysłu, czy była tylko mirażem, który zniknął w mroku?